Oto przerażająca liczba, o której większość ludzi nigdy nie słyszy. Badania pokazują, że w ciągu pierwszych sześciu miesięcy po przeprowadzce do tradycyjnego domu opieki umiera niemal jedna na cztery osoby. Obszerne badanie, opublikowane w Journal of the American Geriatric Society, śledziło ponad piętnaście tysięcy osób starszych i wykazało, że wskaźnik śmiertelności wzrósł o czterdzieści procent w porównaniu z tymi, którzy pozostali w swoich społecznościach. I to nie jest najgorsze. Szkody psychiczne zaczynają się jeszcze wcześniej. Wskaźniki depresji wśród mieszkańców domów opieki sięgają prawie pięćdziesięciu procent według danych Narodowych Instytutów Zdrowia. Samotność staje się codziennym towarzyszem. Autonomia znika. Miejsca, które miały troszczyć się o naszych starzejących się bliskich, często przyspieszają ich schyłek. Ale oto, czego branża opieki zdrowotnej nie chce, abyś wiedział. Parsknięcie, istnieją alternatywy. Prawdziwe, praktyczne, poparte nauką alternatywy, które mogą zapewnić wsparcie, którego potrzebujesz, bez poświęcania twojej niezależności, godności, a potencjalnie nawet lat życia. Te opcje to nie tylko pobożne życzenia. To sprawdzone rozwiązania, które naukowcy dogłębnie przebadali i które, jak stwierdzono, przynoszą dramatycznie lepsze rezultaty. Parsknięcie. Dziś przedstawię Wam siedem potężnych alternatyw dla tradycyjnych domów opieki, usystematyzowanych od dobrych po absolutnie zmieniające życie. A kiedy dojdziemy do numeru jeden, odkryjecie model, który, jak pokazują badania, może faktycznie odwrócić negatywne skutki zdrowotne starzenia się, kosztując jednocześnie znacznie mniej niż opieka instytucjonalna. Zanim zaczniemy, dajcie nam znać w komentarzach, ile macie lat i skąd nas oglądacie. Czytamy i odpowiadamy na każdy komentarz, więc zostawcie swoje uwagi poniżej. Bez zbędnego przedłużania, zacznijmy. Numer siedem. Dzienne domy opieki. Parsknięcie. Pozwólcie, że zacznę od opcji, którą wiele rodzin całkowicie pomija. Dzienne domy opieki zapewniają zorganizowane programy w ciągu dnia, jednocześnie umożliwiając seniorom powrót do domu każdego wieczoru. Pomyślcie o tym jako o przedszkolu dla dzieci, ale zaprojektowanym specjalnie dla osób starszych, które potrzebują nadzoru, interakcji społecznych i pomocy w codziennych czynnościach. Centra te zazwyczaj działają od poniedziałku do piątku, od wczesnych godzin porannych do późnego popołudnia. Niektóre oferują nawet przedłużone godziny pracy i programy weekendowe dla rodzin z wymagającymi harmonogramami. Badania wspierające dzienne domy opieki są niezwykle pozytywne. Parsknięcie. Badanie przeprowadzone na Uniwersytecie Kalifornijskim wykazało, że uczestnicy odnotowali trzydziestosiedmioprocentowe obniżenie problemów behawioralnych w porównaniu z tymi, którzy nie mieli żadnej zorganizowanej aktywności w ciągu dnia. Funkcje poznawcze uległy mierzalnej poprawie u dorosłych z demencją we wczesnym stadium.
Samo zaangażowanie społeczne przyniosło znaczące korzyści. Naukowcy z Johnsa Hopkinsa odkryli, że seniorzy uczestniczący w dziennych programach doświadczali czterdziestoprocentowo niższych wskaźników depresji niż odizolowani rówieśnicy, pozostający samotnie w domu. Oto jak te centra działają w praktyce. Wyszkoleni pracownicy nadzorują zajęcia przez cały dzień. Zajęcia te obejmują klasy ruchowe dostosowane do ograniczonej mobilności, zajęcia plastyczne i rękodzielnicze, które wspierają sprawność manualną, programy muzykoterapii oraz wspólne posiłki, które sprzyjają nawiązywaniu więzi społecznych. Wiele centrów świadczy również usługi monitorowania zdrowia. Personel może mierzyć ciśnienie krwi, zarządzać harmonogramami leków i ostrzegać rodziny o wszelkich niepokojących zmianach. Czynnik kosztowy czyni tę opcję szczególnie atrakcyjną. Średnia krajowa wynosi około siedemdziesiąt pięć dolarów dziennie w porównaniu z ponad dwiema pięćdziesięcioma dolarami dziennie za opiekę w domu opieki. Ta różnica przekłada się na ogromne roczne oszczędności, jednocześnie utrzymując ukochaną osobę w jej własnym domu. Aby uzyskać maksymalne korzyści z dziennego domu opieki, szukajcie centrów z personelem przeszkolonym specjalnie w opiece geriatrycznej. Parsknięcie. Zapytajcie o stosunek liczby pracowników do liczby podopiecznych. Najlepsze centra utrzymują nie więcej niż sześciu podopiecznych na jednego pracownika. Odwiedźcie centrum w godzinach pracy, aby osobiście zaobserwować interakcje. Zwróćcie uwagę, czy uczestnicy wydają się zaangażowani i szczęśliwi, czy po prostu zaparkowani przed telewizorami. Kluczowe ograniczenie polega na konieczności zapewnienia opieki wieczornej i nocnej. Ktoś musi być nadal dostępny, gdy centrum jest zamknięte. To prowadzi nas bezpośrednio do naszej kolejnej alternatywy. Numer sześć. Usługi opieki domowej. Profesjonalni opiekunowie, którzy przyjeżdżają bezpośrednio do Twojego domu, reprezentują jeden z najszybciej rozwijających się segmentów opieki nad osobami starszymi. Usługi te obejmują wsparcie od kilku godzin do całodobowego, w zależności od indywidualnych potrzeb. Fundamentalna zaleta jest prosta. Ty lub Twój bliski pozostaje w znajomym otoczeniu, otrzymując niezbędną pomoc. Badania konsekwentnie demonstrują siłę starzenia się we własnym domu. A R P przeprowadziło kompleksowe badanie, wykazując, że dziewięćdziesiąt procent seniorów chce pozostać w swoich domach, gdy się starzeją. Ale co ważniejsze, ci, którzy osiągają ten cel, wykazują mierzalnie lepsze wyniki. Analiza Harvard Medical School wykazała, że osoby starsze otrzymujące opiekę domową utrzymywały sprawność fizyczną o dwadzieścia trzy procent dłużej niż te w placówkach instytucjonalnych. Wskaźniki hospitalizacji znacznie spadły. Komfort domu wydaje się dostarczać prawdziwych korzyści terapeutycznych. Opieka domowa dzieli się na dwie główne kategorie.
Niemedyczna opieka domowa obejmuje pomoc w codziennych czynnościach, takich jak kąpiel, usie, przygotowywanie posiłków, lekkie prace domowe i towarzystwo. Medyczna opieka zdrowotna w domu obejmuje wyspecjalizowane usługi pielęgniarskie przepisane przez lekarza. Obejmuje to pielęgnację ran, fizjoterapię, zarządzanie lekami przez licencjonowane pielęgniarki i monitorowanie chorób przewlekłych. Wiele rodzin łączy oba typy, aby stworzyć kompleksowe systemy wsparcia. Znalezienie odpowiedniego opiekuna wymaga starannej weryfikacji. Zacznij od określenia, jaki dokładnie poziom opieki jest potrzebny. Bądź szczery co do obecnych możliwości i przewidywanych przyszłych potrzeb. Przeprowadź rozmowy z wieloma agencjami. Zapytaj o kontrolę przeszłości, wymogi szkoleniowe i protokoły nadzoru. Poproś o referencje od obecnych klientów z podobnymi potrzebami opieki. Po rozpoczęciu usług utrzymuj regularną komunikację. Dobre agencje chętnie przyjmują uwagi i dostosowują plany opieki wraz ze zmieniającymi się okolicznościami. Koszty drastycznie różnią się w zależności od lokalizacji i intensywności opieki. Snorts, ogólnopolska średnia dla niespecjalistycznej opieki domowej wynosi około dwadzieścia siedem dolarów za godzinę. Specjalistyczne usługi pielęgniarskie kosztują więcej. Jednakże Medicare pokrywa kwalifikowane usługi opieki zdrowotnej w domu, gdy są one zlecone przez lekarza. Ubezpieczenie na wypadek długoterminowej opieki często obejmuje pomoc w domu. Te źródła finansowania sprawiają, że ta opcja jest bardziej dostępna, niż wiele rodzin sobie zdaje sprawę. Ale co się dzieje, gdy sama opieka domowa nie jest w stanie zapewnić wystarczającego wsparcia? To prowadzi nas do kreatywnego rozwiązania mieszkaniowego. Numer pięć. Dodatkowe lokale mieszkalne. Oto opcja, która nabiera poważnego rozpędu w całym kraju. Dodatkowe lokale mieszkalne, potocznie nazywane mieszkaniami dla babci, to niewielkie, niezależne przestrzenie mieszkalne budowane na tej samej posesji, co istniejący dom. Wyobraźmy sobie przerobiony garaż, mieszkanie w piwnicy lub mały domek na tyłach ogrodu. Jednostki te pozwalają starszym rodzicom mieszkać zaledwie o krok od dorosłych dzieci, zachowując jednocześnie prawdziwą niezależność. Badania psychologiczne w tej kwestii są przekonujące. Badanie przeprowadzone przez Amerykańskie Towarzystwo Gerontologiczne wykazało, że seniorzy mieszkający w bliskiej odległości od członków rodziny, zachowując jednocześnie oddzielne przestrzenie mieszkalne, zgłaszali o sześćdziesiąt osiem procent wyższy poziom zadowolenia z życia niż ci przebywający w opiece instytucjonalnej. Doświadczali korzyści ze wsparcia rodziny, nie czując się ciężarem. Takie rozwiązanie zachowało godność i autonomię, jednocześnie zapewniając natychmiastową dostępność pomocy. Budowa dodatkowego lokalu mieszkalnego, D L M, wymaga poruszania się po lokalnych przepisach dotyczących zagospodarowania przestrzennego. Wiele miast złagodziło restrykcje w ostatnich latach, aby zaradzić niedoborom mieszkań. Kalifornia, Oregon i kilka innych stanów nakazuje obecnie gminom zezwalanie na budowę D L M w strefach mieszkalnych. Sprawdź lokalne przepisy przed rozpoczęciem jakiegokolwiek planowania. Niektóre obszary oferują uproszczone procesy wydawania pozwoleń specjalnie dla jednostek przeznaczonych do zamieszkania przez starszych członków rodziny.
Proces budowy zazwyczaj trwa od trzech do sześciu miesięcy, w zależności od złożoności. Jednostki prefabrykowane oferują szybszy montaż przy niższych kosztach. Konstrukcje budowane na zamówienie umożliwiają specyficzne modyfikacje ułatwiające dostępność. Tak czy inaczej, skup się na funkcjach, które wspierają starzenie się we własnym domu. Szerokie drzwi pomdrugeszczą chodziki i wózki inwalidzkie. Wejścia bez progów eliminują ryzyko upadków. Uchwyty w łazienkach zapobiegają wypadkom. Dobre oświetlenie w całej przestrzeni pomaga osobom ze słabnącym wzrokiem. Finansowo, dodatkowe lokale mieszkalne stanowią znaczącą inwestycję początkową, wahającą się od pięćdziesięciu tysięcy do trzystu tysięcy dolarów, w zależności od rozmiaru i lokalizacji. Jednak ten jednorazowy koszt wypada korzystnie w porównaniu z bieżącymi wydatkami na domy opieki, które przekraczają siedemdziesiąt tysięcy dolarów rocznie. Wiele rodzin odzyskuje koszty budowy w ciągu zaledwie kilku lat. Dodatkowo, D L M zwiększają ogólną wartość nieruchomości i mogą generować dochód z wynajmu, jeśli okoliczności się zmienią. Takie bliskie sąsiedztwo działa w obie strony. Dziadkowie mogą pomóc w opiece nad dziećmi. Dorosłe dzieci mogą zapewniać codzienne wizyty kontrolne i reagować w nagłych wypadkach. Posiłki mogą być wspólne, a jednocześnie zachowana jest prywatna przestrzeń. To międzypokoleniowe połączenie przynosi korzyści, które badacze wciąż dokumentują za pomocą imponujących statystyk. Mówiąc o międzypokoleniowych rozwiązaniach, następna opcja posuwa ten pomysł jeszcze dalej. Numer cztery. Programy wspólnego zamieszkiwania. Snorts, wyobraźmy sobie taki scenariusz. Starsza wdowa jest właścicielką czteropokojowego domu, który wydaje się coraz bardziej pusty i trudny do utrzymania. Snorts, tymczasem młody profesjonalista zmaga się z opłaceniem czynszu, pracując długie godziny. Wspólne zamieszkiwanie łączy te dwie osoby w obustronnie korzystne układy. Senior zyskuje towarzystwo i praktyczną pomoc. Młodsza osoba zyskuje przystępne cenowo mieszkanie. Formalne programy wspólnego zamieszkiwania istnieją od dziesięcioleci, ale ostatnio ponownie zyskały na popularności. Narodowe Centrum Zasobów Wspólnego Zamieszkiwania podaje, że uczestnictwo wzrosło o ponad dwieście procent od roku dwa tysiące piętnastego. Programy te starannie dopasowują uczestników w oparciu o preferencje dotyczące stylu życia, oczekiwania i potrzeby. Niektóre układy obejmują obniżony czynsz w zamian za określone zadania, takie jak zakupy spożywcze, pracę w ogrodzie czy wieczorne towarzystwo. Inne po prostu dzielą koszty mieszkania, podczas gdy każda ze stron utrzymuje niezależne rutyny. Dowody wspierające międzypokoleniowe układy mieszkalne są znaczące. Badania przeprowadzone przez Centrum Długowieczności Stanforda wykazały, że seniorzy w sytuacjach wspólnego zamieszkiwania doświadczali o czterdzieści siedem procent niższych wskaźników spadku funkcji poznawczych w porównaniu do tych mieszkających samotnie. Codzienna interakcja społeczna wydaje się dostarczać kluczowej stymulacji umysłowej. Snorts, poprawiło się również zdrowie fizyczne. Obecność innej osoby w domu zwiększała prawdopodobieństwo, że nagłe wypadki medyczne otrzymają szybką uwagę.
Rozpoczęcie wspólnego zamieszkiwania zazwyczaj wiąże się ze skontaktowaniem się z lokalnym programem. Lokalna, S N O R C, agencje zajmujące się sprawami osób starszych często prowadzą listy sprawdzonych usług dopasowujących. Niektóre społeczności posiadają organizacje non-profit poświęcone specjalnie temu celowi. Proces dopasowywania obejmuje sprawdzenie przeszłości, wywiady i okresy próbne, aby zapewnić kompatybilność. Pisane umowy wyjaśniają oczekiwania dotyczące finansów, obowiązków domowych, granic prywatności i rozwiązywania konfliktów. Ta S N O R C opcja najlepiej sprawdza się w przypadku seniorów, którzy pozostają stosunkowo niezależni, ale potrzebują sporadycznej pomocy lub po prostu pragną towarzystwa. Osoby ze znacznymi potrzebami medycznymi mogą wymagać dodatkowego wsparcia poza tym, co może zapewnić współlokator. Jasna komunikacja od początku zapobiega nieporozumieniom, które mogłyby zaszkodzić układowi. Korzyści finansowe są znaczące dla obu stron. Seniorzy mogą sobie pozwolić na pozostanie w domach, które w innym przypadku musieliby sprzedać. Młodsi ludzie uzyskują dostęp do rynków mieszkaniowych, które w innym przypadku mogłyby ich wykluczyć. Niektóre programy odnotowują średnie oszczędności w wysokości dwunastu tysięcy dolarów rocznie dla uczestniczących seniorów. Teraz przyjrzyjmy się opcji, która łączy profesjonalną opiekę z życiem w społeczności. Numer S N O R C trzy. Wspólnoty emerytalne z kompleksową opieką. Ośrodki wszechstronnej opieki senioralnej, znane jako O W S Y, oferują kompleksowe podejście do starzenia się, które eliminuje traumę związaną z wielokrotnymi przeprowadzkami. Społeczności te zapewniają samodzielne życie, opiekę wspomaganą i specjalistyczną opiekę pielęgniarską, wszystko w obrębie jednego kompleksu. Mieszkańcy mogą przechodzić między poziomami opieki w miarę zmieniających się potrzeb, nie opuszczając swojej społeczności ani swoich więzi społecznych. Dane dotyczące długości życia z O W S ów są zadziwiające. Badanie opublikowane w czasopiśmie Housing for the Elderly śledziło losy mieszkańców przez ponad piętnaście lat i wykazało, że osoby mieszkające w O W S-ach żyły średnio o cztery lata dłużej niż ich rówieśnicy w tradycyjnych domach opieki. Naukowcy przypisali te różnice kilku czynnikom. Profilaktyczne usługi zdrowotne pozwalały wcześnie wykrywać problemy. Utrzymanie aktywności społecznej było możliwe nawet przy pogarszającym się zdrowiu. Stres związany z przeprowadzką w trakcie kryzysu medycznego został całkowicie wyeliminowany. Życie w O W S I E zazwyczaj zaczyna się od samodzielnego mieszkania. Mieszkańcy zajmują mieszkania lub domki z w pełni wyposażonymi kuchniami i prywatnymi przestrzeniami. Sami decydują o swoim czasie, mając jednocześnie dostęp do udogodnień społecznych, takich jak centra fitness, baseny, restauracje i programy aktywności. Gdy, chrząknięcie, potrzeby rosną, mieszkańcy mogą przejść do opieki wspomaganej, gdzie personel pomaga w codziennych czynnościach. Wreszcie, specjalistyczna opieka pielęgniarska zapewnia całodobową opiekę medyczną, gdy jest to konieczne. Chrząknięcie. Proces przyjęcia do O W S ów wymaga starannego planowania finansowego.
Większość społeczności pobiera znaczne opłaty wstępne, wahające się od stu tysięcy dolarów do ponad miliona dolarów, w zależności od lokalizacji i standardu zakwaterowania. Opłaty miesięczne pokrywają następnie bieżące usługi. Niektóre umowy zwracają części opłat wstępnych spadkobiercom. Inne oferują modele wynajmu bez dużych płatności z góry. Zrozumienie konkretnego rodzaju umowy jest kluczowe przed podjęciem decyzji, aby móc skutecznie ocenić ośrodki wszechstronnej opieki senioralnej. Odwiedź kilka ośrodków w godzinach ich normalnego funkcjonowania. Zjedz posiłki w jadalni. Weź udział w programach aktywności. Porozmawiaj z obecnymi mieszkańcami o ich doświadczeniach. Zapytaj o wskaźniki rotacji personelu. Duża rotacja często wskazuje na problemy z zarządzaniem, które wpływają na jakość opieki. Przejrzyj sprawozdania finansowe ośrodka. Dobrze zarządzany O W O S utrzymuje rezerwy, aby wywiązać się z długoterminowych zobowiązań opiekuńczych. Główna wada to koszt i dostępność. Wysokiej jakości O W O S Y często mają listy oczekujących rozciągające się na kilka lat. Konieczne staje się planowanie z dużym wyprzedzeniem. Rodzinom poszukującym tego modelu radzi się rozpoczęcie badań i zapisanie się na listę oczekujących na długo przed tym, zanim potrzeby opiekuńcze staną się pilne. Przechodząc do naszych dwóch najlepszych opcji, znajdujemy rozwiązania, które całkowicie zmieniają wyobrażenie o tym, jak może wyglądać opieka nad osobami starszymi. Chrząknięcie, numer dwa, projekt Szklarnia. Tradycyjne domy opieki funkcjonują jak szpitale. Długie korytarze łączą pokoje jedno- lub dwuosobowe. Scentralizowane stanowiska pielęgniarskie monitorują dziesiątki mieszkańców. Posiłki, chrząknięcie dostarczane są na tacach o ustalonych godzinach. Projekt Szklarnia całkowicie odwraca ten model, a wyniki zdumiewają badaczy. Domy Szklarnia to specjalnie zaprojektowane rezydencje, mieszczące od dziesięciu do dwunastu mieszkańców, którzy żyją razem jako jednostka rodzinna. Każda osoba ma prywatny pokój z łazienką, otwierający się na wspólne obszary, w tym w pełni wyposażoną kuchnię, w której przygotowywane są posiłki. Członkowie personelu, zwani szabbazami, zajmują się wszystkimi potrzebami opiekuńczymi od pomocy w kąpieli, przez gotowanie, po sprzątanie. Chrząknięcie. Ci pracownicy nawiązują głębokie relacje z mieszkańcami, zamiast spieszyć się między dziesiątkami pacjentów. Wyniki badań mówią same za siebie. Badanie finansowane przez Fundację Roberta Wood Johnsona i opublikowane w Health Affairs wykazało, że mieszkańcy domów szklarnia doświadczali o pięćdziesiąt procent mniej hospitalizacji niż mieszkańcy tradycyjnych domów opieki. Chrząknięcie, odleżyny, te bolesne uszkodzenia skóry często występujące w opiece instytucjonalnej, występowały o dziewięćdziesiąt sześć procent rzadziej niż w domach opieki. Rotacja personelu również drastycznie spadła. Chrząknięcie. Opiekunowie zgłaszali większą satysfakcję z pracy, gdy mogli tworzyć znaczące więzi, zamiast po prostu wykonywać zadania. Poprawiły się wskaźniki jakości życia we wszystkich badanych kategoriach. Mieszkańcy domów szklarnia zgłaszali, że czują się jak w domu, a nie jak w instytucji. Zachowali większą autonomię w codziennych decyzjach.
Współczynnik depresji spadł znacząco. Członkowie rodzin częściej odwiedzali, ponieważ domowa atmosfera była bardziej zachęcająca niż kliniczna. Jeden z badaczy opisał wejście do domu szklarnia i poczucie zapachu gotowanego obiadu, a nie środka dezynfekującego. Ta różnica sensoryczna odzwierciedla fundamentalną zmianę filozoficzną. Znalezienie domów szklarnia wymaga pewnych poszukiwań. Obecnie ponad trzysta istnieje w Stanach Zjednoczonych, a kolejne są w trakcie rozwoju. Strona internetowa projektu Szklarnia prowadzi katalog lokalizacji. Koszty zazwyczaj są porównywalne z tradycyjnymi domami opieki, a Medicare lub Medicaid pokrywają koszty opieki, tak jak w konwencjonalnych placówkach. Wyzwanie leży w dostępności. Wiele domów szklarnia ma listę oczekujących, ponieważ popyt znacznie przewyższa podaż. Jeśli w Twojej okolicy istnieje opcja domu szklarnia, nadaj priorytet wizycie, zanim rozważysz jakikolwiek dom opieki. Różnica w atmosferze jest od razu widoczna. Zapytaj mieszkańców o ich codzienne doświadczenia. Obserwuj interakcje między szabbazami a mieszkańcami. Zauważ, czy ludzie wydają się zaangażowani w otoczenie, czy wycofani i pasywni. Teraz dochodzimy do najważniejszej alternatywy ze wszystkich. Chrząknięcie. Ta opcja przyniosła tak pozytywne wyniki badań, że badacze początkowo kwestionowali własne dane. Numer jeden. Model wioskowy. Wyobraź sobie tę alternatywną przyszłość. Pozostajesz we własnym domu, gdy się starzejesz, ale nie jesteś odizolowany. Należysz do sieci sąsiadów, którzy dbają o siebie nawzajem. Masz dostęp do sprawdzonych dostawców usług, którzy pomagają we wszystkim, od transportu, przez naprawy domowe, po wizyty lekarskie. Wydarzenia społeczne utrzymują twoje więzi. Programy ćwiczeń utrzymują twoją siłę. Możliwości wolontariatu nadają twojemu dniowi cel. To jest model wioskowy i może stanowić najbardziej rewolucyjny rozwój w opiece nad osobami starszymi od wielu dziesięcioleci. Wioski to organizacje członkowskie, stworzone przez i dla osób starszych, które pragną godnie starzeć się we własnym miejscu zamieszkania. Pierwsza taka wioska, Beacon Hill Village, powstała w Bostonie w roku dwa tysiące pierwszym. Parsknięcie. Dziś ponad trzysta pięćdziesiąt wiosek działa w czterdziestu pięciu stanach, a regularnie powstają nowe. Każda wioska odzwierciedla swoją lokalną społeczność, jednocześnie dzieląc podstawowe zasady wzajemnej pomocy sąsiedzkiej, uzupełnionej o profesjonalne usługi. Badania wspierające ten model przerosły wszelkie oczekiwania. Przełomowe badanie, przeprowadzone przez Szkołę Zdrowia Publicznego Bloomberg Uniwersytetu Johnsa Hopkinsa, śledziło członków wiosek przez okres czterech lat. Wyniki pokazały, że członkowie doświadczali znacznie wolniejszego tempa spadku sprawności fizycznej i poznawczej niż osoby niebędące członkami, mieszkające w tych samych społecznościach. Liczba przyjęć do szpitali spadła, depresja zmniejszyła się.
Co być może najbardziej godne uwagi, członkowie zgłaszali poprawę w pomiarach jakości życia, zamiast typowych spadków związanych ze starzeniem się. Oto, co sprawia, że wioski działają. Członkowie, parsknięcie, płacą roczne składki, zazwyczaj od czterystu do ośmiuset dolarów, dla osób indywidualnych lub par. Parsknięcie, w zamian uzyskują dostęp do koordynatora, który pomaga w organizacji usług. Potrzebujesz podwózki do lekarza? Wioska dysponuje kierowcami wolontariuszami. Parsknięcie. Potrzebujesz pomocy w wymianie żarówek lub zrobieniu zakupów spożywczych? Członkowie pomagają sobie nawzajem, albo wioska łączy cię ze sprawdzonymi usług po wynegocjowanych stawkach? Parsknięcie. Chcesz zaangażowania społecznego? Wioski oferują regularne programy, od klubów książki, przez zajęcia ruchowe, po wykłady edukacyjne. Element wzajemnego wsparcia rówieśniczego okazuje się niezwykle potężny. Kiedy członkowie pomagają innym członkom, obie strony odnoszą korzyści. Pomagający zyskuje poczucie celu i więzi społeczne. Odbiorca otrzymuje pomoc, nie czując się ciężarem. Ta wzajemna pomoc tworzy korzyści psychologiczne, których płatne usługi po prostu nie są w stanie odtworzyć. Badacze zauważają, że członkowie wiosek opisują poczucie bycia częścią czegoś większego niż oni sami, nawet gdy ich zdolności fizyczne maleją. Założenie lub dołączenie do wioski wymaga zaangażowania społeczności. Jeśli w twojej okolicy nie ma wioski, sieć Village to Village dostarcza zestawy narzędzi i pomoc techniczną do uruchamiania nowych oddziałów. Założenie wioski zazwyczaj zajmuje od osiemnastu miesięcy do dwóch lat i wymaga oddanego przywództwa wolontariuszy. Jeśli wioska już działa w pobliżu, dołączenie wiąże się z wypełnieniem wniosku i uiszczeniem składek członkowskich. Aby zmaksymalizować korzyści z członkostwa w wiosce, uczestnicz aktywnie. Parsknięcie. Uczęszczaj na programy, nawet gdy masz ochotę zostać w domu. Zgłoś się na wolontariusza, aby pomóc innym, nawet jeśli twoje wkłady wydają się niewielkie. Buduj, parsknięcie, relacje z innymi członkami, zanim pojawią się potrzeby kryzysowe. Te więzi społeczne stanowią prawdziwą podstawę tego modelu. Usługi są ważne, ale społeczność jest ważniejsza. Aspekt finansowy czyni wioski niezwykłymi. Roczne składki wynoszące kilkaset dolarów w porównaniu do kosztów domu opieki przekraczających osiemdziesiąt tysięcy dolarów rocznie. Nawet dodając profesjonalne usługi opieki domowej, członkowie wiosek zazwyczaj wydają ułamek kosztów opieki instytucjonalnej, jednocześnie zgłaszając lepsze wyniki i wyższe zadowolenie. To jest przyszłość starzenia się. Nie umieszczanie naszych seniorów w instytucjach przypominających szpitale, lecz wspieranie ich pragnienia pozostania niezależnymi, połączonymi ze społecznością i mającymi cel w życiu. Każde badanie mierzące wyniki wiosek znajduje te same wzorce. Wolniejszy spadek, lepsze zdrowie, większe szczęście, dłuższa niezależność. Dowody są jasne. Parsknięcie, alternatywy dla tradycyjnych domów opieki istnieją.
Działają, a w wielu przypadkach działają dramatycznie lepiej niż opieka instytucjonalna. Niezależnie od tego, czy wybierzesz dzienne programy dla dorosłych, usługi domowe, kreatywne rozwiązania mieszkaniowe, czy modele oparte na społeczności, takie jak wioski, masz opcje. Twoi bliscy mają opcje. Wybór między opieką instytucjonalną a izolacją to fałszywy dylemat, który system opieki zdrowotnej podtrzymywał zbyt długo. Zacznij badać te alternatywy już teraz. Nie czekaj na kryzys, który wymusi pochopne decyzje. Odwiedź lokalne opcje. Porozmawiaj, parsknięcie, z rodzinami, które przeszły przez te wybory. Zbuduj sieć wsparcia, która pozwoli tobie lub tym, których kochasz, starzeć się z godnością, niezależnością i prawdziwą jakością życia. Nauka mówi, że to możliwe. Parsknięcie, tysiące rodzin udowodniło, że to działa. Teraz wiesz, co robić zamiast tego. Czy ty lub ktoś z twojej rodziny wypróbował którąś z tych alternatyw dla domów opieki? Chętnie usłyszę, co się sprawdziło i z jakimi wyzwaniami się zmierzyliście w komentarzach poniżej. Teraz chcemy usłyszeć od ciebie. Czy ty lub ktoś z twojej rodziny wypróbował którąś z tych alternatyw dla domów opieki? Co się u was sprawdziło i z jakimi wyzwaniami się zmierzyliście? Podziel się z nami swoimi doświadczeniami i opiniami w komentarzach poniżej. Zawsze chętnie je czytamy. Dziękuję za oglądanie.